Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak wgrać i jak używać pluginu Iconomy na serwerze Bukkit. E, wchodzimy w link podany w opisie, pobieramy plugin. E, gdy nam się już pobierze, e, mamy plik jar. E, otwieramy nasz serwer, wchodzimy w plugins i Iconomy wrzucamy do tego folderu. E, odpalamy serwer i czekamy, aż się nam wszystko załaduje. Nam się już wszystko załaduje, wchodzimy w naszego Minecrafta i wchodzimy na nasz serwer. Dzięki temu pluginowi mamy komendę money, em, która pokazuje nam stan konta, który mamy w tym momencie trzydzieści dolarów. Możemy sobie, mm, em, nie wiem, wziąć na przykład, e, kamień i go sprzedać, wpisując sell, e, jeden sześćdziesiąt cztery, czyli I D, e, i ilość. E, dostałem za to pieniążki, które właśnie ops, przyszły nam na konto. <laughs> Na konto. Mamy właśnie dwieście dwadzieścia dwa dolary. E, tak działa, mm, Iconomy, ale także działa z innymi pluginami, które przedstawię niebawem. Dzięki za obejrzenie. Na razie, cześć!